Caught in the crossfire.
Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z akcji kiszonka w belach. Więc jak już widzicie, zacząłem sobie kosić trawę. Resztę skoszę z wami. Więc sobie lecimy kosić. I kosimy i jak skosimy, to będziemy musieli zacząć z tego belę robić. Potem jak zrobimy belę, trzeba będzie je posprzątać, ale to nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku. A jak nie w dzisiejszym odcinku, to następny odcinek będzie się nazywał Akcja Zbieranie Bel. <clears throat> Tak i tak już wam zdradziłem nowy odcineczek, więc już sru, ale... Ojej. A, no tak, bo ja w ogóle nie dałem tego teraz. Dobra, jakoś sobie skosiłem. Dobra, to sobie lecimy tak powoli. Dobra, dzień dobry, to sobie skosimy. Co mi ten ciągnik wyhamuje, to masakra jest. To sobie skosimy. Dobra, widzimy się jak obkoszę cały ten kawałeczek. Dobra widzowie, jestem już i tutaj tak został nam jeden pasek, bo jednak stwierdziłem, że trochę za dużo będzie tego. Będzie trochę za dużo tej trawy i po prostu wyjdzie nam dużo bel i no. Potem będzie trzeba dużo zwozić. O Jezu, zapomniałem ją włączyć. Dobra, to już sru. Jedziemy i ten. Ja biorę tak, John Deere'a z belą, z tą powiązałką, o. Biorę go i nie wiem, zobaczymy, coś porobimy. Wiadomo, że te bele porobimy sobie. Więc jazdunia. Łoście, panie. Trochę rotacyjną bym chyba przygrzał. Odczep się od tego John Deere'a. O. Dobra, tu sobie tepniemy się do... O, jest. Tutaj już mamy chyba jedną belę. Jest jedna, to sobie zrobimy. I tutaj niech sobie leży. A, jeszcze wam widzowie powiem. Jak ją kupowałem, to nie jest zwykła taka biała folia, to jest taka bardziej zielonkawa folia. No bo wiadomo, kanał zieloni to i folia zielona.
Dobra, chwileczkę widzowie. Ja tam pojadę i widzimy się. No, dobra, jesteśmy widzowie. Musiałem trochę, no chwilę pauzy zrobić, bo musiałem coś zrobić. Więc chwila pauzy była, dobra. Włączam. Trawy to tam, o tam. Jak się czegoś nie pozbiera, to będzie leżała i się pozbiera na kolejny sezon. A raczej nie sezon, bo się pozbiera praktycznie po następnym koszeniu. Czyli najprawdopodobniej w następnym odcinku albo w następnym odcinku. Więc co? Siema badaba. Co ja sobie tutaj robię? Zaraz belka będzie. O, dobra. Już chwila, czekajcie. Niech ją owinie, bo... Ale bela. O, jak ją owija. Owija ją folią. Dobra, ja tutaj sobie będę siedział. No, zobaczymy, kiedy skończy ją owijać. Dobra, chyba skończyłem owijać. Tak. Dobra, uwaga, włączamy. A, jaka belka. Kurde, normalnie idealna. Ideolo bela. Ale szybko, pierwsza bela od razu już praktycznie była. No, to jest dojechane. Po prostu od razu już była bela. Praktycznie. To nie praktycznie. To za chwilę będzie druga bela. Dokładnie. Kurde. Dobrze, że to idzie, bo jakby nie szło, to by było gorzej. Jakby nie szło. A tu nawet nie trzeba tego zgrabiać, nic. Jadę sobie tak po prostu. John Deere z tą snopowiązałką jedzie środkiem, wszystko zbiera, więc jak wszystko zbiera, to nie ma co tego zgrabiać, nawet kupować sprzętu. Jak to ten sprzęt to mi niepotrzebny jest, widzowie. O! Belę. Muszę to cofnąć. Muszę to wziąć. Cofnąć.
Zatrzymuję się. Wyleciała, wyleciała. Lecimy dalej. Dobra. Lecimy dalej. A tu co? Aha. Aha, no tak, przecież ja się cofałem, żebyśmy tyle nie robili, no gdzie? Tyle robić. Prędzej to by się czas skończył na filmie. Czas filmu by się skończył. Ja bym to zrobił. To by się czas filmu skończył i co by wtedy było po prostu. Byśmy więcej tego robili. Dobrze, że tej trawy z wami nie zbierałem, bo byście się zanudzili na śmierć. Dobra, opuszczamy sobie, żeby nie było tak jak z kosiarką. Nie będzie źle. John Deere, wjeżdżaj tu. Belki jakoś idą, robota jakoś idzie. A jak robota idzie, szczęśliwy farmer. Dobra, zaraz wracamy. Jak to zbiorę, to wracam. Dobra, widzowie, jednak jestem. Już małe problemy były, ale już jesteśmy. Mogę robić i nagrywać z wami dalej. Dobra, teraz tutaj sobie wjeżdżam. I zawracamy, tak, o. Ło. Dobra, tak, o, jedziemy. Ło! Co, on kolejną belkę? Aha, zapomniałem, że ta belciarka sygnalizuje, jak już zaraz będzie wyładowywać belota. O, dobra. Ale belki nie to. Ale będzie kiszona. Będą miały krowy co jeść. Dobra. Poszedł. No, a my jedziemy dalej. Byle, żeby na drogę mi tam nie wyszedł. O, już trawa urosła. Chyba jeszcze widać, gdzie i jak trzeba ten zbierać. Trawa za szybko rośnie. Albo ja mam taki szybki czas. Nie wiem. Ale jakoś się uda. A jak nie, to zbierzemy sobie te belki i pójdziemy umieszać paszę dla krów.
Nie wiem, nie wiem. Taka akcja B, kiszonka z bel to... No, ojej, tego nowym John Deere'em pojadę. Opuszczamy i w pole. No tak za bardzo to nie wiem gdzie jechać oczywiście. Trudno aż się jedzie, aż pierwszą raczej to tam z dachu to żadnego żadnego. Nie widać tam, praktycznie nie widać, nie widać. O, słuchajcie. No chyba, dobra, te belki sobie weźmiemy, zwieziemy już. Pojedziemy po tego. Pojedziemy po inny ciągnik z widłami. Zbierzemy sobie te bele i nie wiem. W następnym odcinku będziemy ogarniać może znowu trawę, a może będziemy ogarniać krowy. Tego jeszcze nie wiem. No. Będziemy ogarniać albo to, albo to. Co mi szybciej przypadnie do głowy. Tu nawet chyba jeszcze jest trawa, którą skosiłem i miałem pozbierać tą właśnie tam, bo... Aha. Dobra, ja już wiem, czemu tu jest skoszone. Bo jechałem tym czymś z włączoną kosiarką. I po prostu ta kosiarka cały czas chodziła. Jak ja jechałem, no to przekosiłem podwórko. Dobra, gdzie jest teraz ten New Holland? Dobra. Tu jest ten, to tego to nie potrzebujemy. A, to jest dobra. To my tego potrzebujemy. Dobra, jeszcze nie to miałem odczepić, co miałem. To jeszcze lepiej. Więc jeszcze lepiej. Dobra, pojedziemy sobie po tamtą przyczepkę, bo tamtą przyczepkę to jest przyczepka od tego. O. No do bel po prostu. Nią sobie włożę belę. Tutaj.
Dobra. Jadę, jadę. Jedziemy. Jedziemy po belę. Właściwie długo tu nie mamy. Dobrze, że tak blisko jest to. Dobra, odczepimy. Jedziemy tak. Pierwsza bela była tam. To sobie po nią jedziemy. Dobra. Nie ten klawisz. Ludziska. Nie ten klawisz wcisnąłem. Dobra. Jakoś się tam złapała. Teraz tak. Dla pytań i dla wszystkiego. Mamy dwa New Hollandy na farmie. Teraz tak. Ten od tej zielonej przyczepy to jest T6 New Holland. A New Holland, ten drugi co mamy, czyli ten, którym kosiliśmy trawę, to jest T5 i T5 jest właśnie do takich rzeczy jak do sprzątania u krów i właśnie też do bel jest kupiona do ładowania. Nie, dobra, jedziemy po tamtą, będziemy tak po kolei zbierać, bo już nawet nie wiem, chyba tylko 3 bele są, czy 4. Na razie tyle. A w następnym odcinku będziemy może już całe to pole kosić. Oj, źle złapałem belę. Nie, źle złapano. Dobra. Więc robimy sobie dalej. No tutaj bym robił, dalej zbierał te beloty, dalej zbierał tą trawę, ale ta nowa trawa przysłoniła i po prostu już za bardzo nie widzę tak tego. I po prostu w następnym odcinku sobie zrobimy takie coś, że ja po prostu, bo teraz mam przyspieszony czas, a ja nawet tego nie zauważyłem i po prostu drugi raz tu nie ma co kosić i was zanudzać, bo mógłbym zrobić cięcie, ale dobra, jedziemy pierw po tamtą belkę. Więc w następnym odcinku sobie pokosimy tutaj jeszcze, żeby to już ładnie zrobić. I no jakby były dwie osoby, to może to by szło lepiej, bo jedna osoba by kosiła, druga osoba by zbierała, a raczej belowała pierw. Na następnym odcinku możecie się spodziewać, że będą dwie osoby na odcinku.
Ale może nie być. To zobaczymy. O, postawiła się idealnie ta belka. Jedyna chyba na razie z tych czterech. No nawet nie zauważyłem, że jest czas przyspieszony. Tak to byśmy sobie tutaj... Ja myślałem, że czas nie jest przyspieszony. I widzicie, tak to byśmy sobie tutaj ładnie pozbierali. I też by się coś działo na tym filmie, ale ja nie zauważyłem, że jest czas przyspieszony. I dopiero zauważyłem, jak urosła nam trawa. Dobra. To co? Ja z wami się żegnam. Bele są pozbierane. Zrobiliśmy coś tutaj, o. Ja się z wami będę żegnał. No co? Zostawcie suba, zostawcie lajka. Co? Pa.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.